Siemanko byczki, z tej strony Lisek i dzisiaj odpalamy potężne, podwójne nagrody za Top sto FUT Champions. Pierwsze u Pierożka, zawodnika Jagiellonii Białystok, z którym wspólnie graliśmy na Ekstraklasie, a drugie u Tomka Leguta, zawodnika yy, Zagłębia Lubin na poprzedniej Ekstraklasie, brązowego medalisty i aktualnie jesteśmy u Pierożka. U Pierożka, który zdobył dwadzieścia dziewięć zwycięstw i uplasował się na miejscu, zaraz zobaczymy którym. I obowiązkowo ogromna, ogromna prośba do Was. Nie, dawajcie łapeczki do góry, żeby chłopaki wiedziały, że warto u mnie y, zostawiać mi te paczki najlepsze, a wiadomo, że wszyscy chcemy oglądać takie paczki, grube paczki, bo takie paczki są po prostu najlepsze. Mi niestety zabrakło jednego zwycięstwa, myślę, do top sto, może dwóch, w zależności od punktów. Yy, więc wybieramy pierwsze nagrody za Division Rivals u Pierożka. Wybieramy nagrody niewymienne. Pierożek pozwolił wziąć niewymienne, więc mamy więcej paczek. I w tym momencie wędrujemy do nagród za FUT Champions. Zobaczymy, które miejsce dokładnie. Tam chyba było miejsce, kurczę pieczone. Pierożek, które ty miejsce miałeś? Eee, siedemdziesiąte ósme, przecież to widać. siedemdziesiąte ósme miejsce, cztery piki, jedna paczka Ultimate Team of the Week, dwie duże paczki rzadkich zawodników i sto dwadzieścia pięć tysięcy monet. Monet, monet. Moi drodzy, pierwszy player pick, debiutancki. Lecimy, lecimy, zdecydowanie lecimy. Pozdrawiam serdecznie ekipę Łozo, bo Pierożek poprosił, żeby pozdrowić tą ekipę, więc pozdrawiamy, a my lecimy w tym momencie do e, pika. osiem cztery overall w pierwszym piku, not bad. Moi drodzy, nie jest to najgorszy pik. E, tutaj jest Gundogan, osiemdziesiąt sześć oceny ogólnej. Nie najgorzej, wolelibyśmy na pewno Wijnalduma, bo Wijnaldum jest kartą w miarę taką grywalną. W środę, jak wyszły play, wyszła nowa drużyna tygodnia i zobaczyłem cenę Wijnalduma, bo on zamknął widełki. Schmeichel osiem pięć? Spoko, bo Wijnaldum zamknął widełki, jak wyszedł od razu w drużynie tygodnia, podnieśli mu widełki ze stu pięćdziesięciu na chyba trzysta i e, moim zdaniem, no ta karta nie jest warta stu pięćdziesięciu tysięcy. Ojo! Dobra, bierzemy Czerszewa. Szkoda, szkoda, że już tego Schmeichela jednego raz, jednego raz, raz wybraliśmy. Wielka szkoda, ale no dwóch, z dwóch Schmeicheli to byśmy tutaj chleba raczej nie upiekli. Skład Pierożka to też jest pewnego rodzaju hit, bo Pierożek ma taki skład i ja nie wiem, czy na moim koncie na PlayStation cztery nie będę celował w podobny składzik. On myślę, że jest w granicach ośmiuset tysięcy monet. Ten Salah chyba jest najdroższą kartą, trzysta siedemdziesiąt. Rashford jest kartą niewymienną. Coś koło chyba sześćset siedemset tysięcy myślę. Fajnie by było, jakbyśmy trafili Wijnalduma tutaj. Do składu Pierożka Wijnaldum wleciałby jak dzik w sosnę, moi drodzy, więc przejdźmy do tych paczek. Paczki naprawdę są grube, bo mamy trzy paczki za sto tysięcy, dwie paczki za sto tysięcy, dwie paczki za pięćdziesiąt, dwie mega paczki, no i paczka, na którą wszyscy, dosłownie wszyscy, szczególnie ja, czekamy. Paczka z jedenastoma kartami Team of the Week. Wracając jeszcze do tematu Tomka, to pamiętacie?
Oj, tutaj nic nie ma. Albo nie pamiętacie, u Tomka trafiliśmy paczkę, która, której wartość oscylowała w granicach jedenastu milionów końców, jak dobrze pamiętam. Jeśli się mylę, to możecie... A, zmienimy to. Jeśli się mylę, możecie dać znać, ale mi się wydaje, że tam było jedenaście milionów końców na tocy z Ligi Angielskiej. Matko jedyna, co tam się działo, co tam się działo. Mam nadzieję, że i tutaj u Pierożka, i u Tomka będzie się działo podobnie. Pierwsze banery i pierwsze banery. Walkoutu niestety nie ma. Brazylia, może być coś ciekawego. L P, Douglas Costa. Dobra, mógł być jeszcze by, mógł być jeszcze być. Mógł być jeszcze Felipe Anderson. Karta ciekawa, karta, która pewnie byłaby mm, dobrym zmiennikiem, ale Douglas Costa też jest spoko. Van Aanholt jeszcze do tego. To są wszystko oczywiście karty niewymienne, więc wszystko leci do klubu. To sobie pozamieniamy i za chwilę przechodzimy już do paczek za pięćdziesiąt tysięcy. A paczki za pięćdziesiąt tysięcy, jak dobrze wiecie, na moim kanale ostatnimi czasy są dosyć ciekawe, bo chłopaki tutaj zaufali, zobaczyli, Lisek trafił w końcu ikonę. I tutaj, jakie tutaj ja miałem listy życzeń. Ikona, tutaj to, tutaj to, tutaj to. Miejmy nadzieję, że chociaż, no nie, w tej paczce nie. Miejmy nadzieję, że chociaż jednemu e, tutaj z byków otworzymy coś bardzo, bardzo fajnego i że naprawdę ten zysk będzie pokaźny. Chociaż ta drużyna tygodnia, wydawało mi się, że po meczach weekendowych, wydawało mi się, że ta drużyna tygodnia będzie dużo, dużo lepsza. Okazało się, że jest ona taka sobie, taka sobie, bo chyba nawet gwarantowanego walkoutu nie ma w tej paczce z jedenastoma informami. Lecimy, kolejna paczka rzadkich zawodników, paczka za pięćdziesiąt tysięcy monet. I chociaż tutaj, dobra, banerki są i, i tylko banerki, no niestety. Brazylia znowu, tylko nie Douglas Costa, proszę, proszę, proszę. To się nazywa tak zwane nieszczęście w nieszczęściu, bo ani walkoutu nie ma. Kurcze pieczone. Nie wiem, co byśmy mogli z nim zrobić w tym momencie, bo jeśli go zostawimy sobie, to nie będziemy mogli otworzyć paczki. Ale i tak to jest karta niewymienna, więc nic specjalnego Pierożek raczej z nim nie zrobi. Przepalamy. Szczególnie, że zawodnicy z Juventusu nie są jakoś specjalnie warci. Przepalamy i mam nadzieję, że odwdzięczę się tutaj cudownymi trafami w tych paczkach za top sto. Chociaż ja pamiętam, że w tych paczkach za top sto, szczególnie w tych za sto tysięcy, no nie było szału w tych, tych paczkach. Nie było szału. Tak coś pamiętam. Anglia? Walkout? Helena? Helena? Mam zawał!
Jestem, powiem szczerze, jestem negatywnie zaskoczony. Jestem negatywnie zaskoczony, bo walkoutu z Ligi Angielskiej, z reprezentacji Anglii nie ma żadnego. I ja byłem przekonany, napastnik Anglia, yy, ikona, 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 tylko i wyłącznie ikona. A Jezus Maria, co to za paczka? Co to za paczka? Trzy walkouty w jednej paczce. Co ty gadasz? Co ty gadasz? Harry Kane kosztuje sto czterdzieści tysięcy. Okej, nie będę narzekał, moi drodzy, obowiązkowo. Za tą pakę łapa do góry. Pobijmy rekord. Znowu, kolejny. Skriniar. Yy, matko jedyna. No jednak w tych paczkach za sto tysięcy czasami szał jest. Skriniar, Skriniar z piętnaście, Müller też zdychę. Dobra, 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 dobra. Dodatkowo jeszcze tutaj mamy Kovacicia, Rodrigueza. No nic specjalnego w tych duplikatach na pewno nie ma. Moi drodzy, ja tylko zobaczę, czy ktoś jest w ogóle walkoutem oprócz tego Harry'ego Kane'a z Anglii. Okej, jeszcze Sterlinga dołożyli w tej Fifie do zespołu walkoutów z narodowości angielskiej, no ale napastnik z angielskiej narodowości jest tylko Harry Kane, a Harry Kane, no tak, no dobra, mniejsza o to. Lecimy, druga paczka za sto tysięcy pitosu i zobaczmy, co w niej się będzie tutaj działo. Okej, też coś tutaj jest. I banery, ale jakoś tak one się tak złączyły. Tak, taki blask był potężny. I jest Lopez, tak? Lopez? Lopez, osiemdziesiąt pięć oceny ogólnej. Dobra, może coś tam ciekawego będzie w duplikatach albo jakiś niższy overall, który jest dużo, dużo warty. E, niestety chyba nie. Wiska, Lopez e, i tutaj też nic specjalnego nie ma. No i moi drodzy, w takim razie paczka za prawdziwe top sto, paczka z jedenastoma informami. W tym momencie zostaje odpalona paczka Ultimate Team of the Week. Ja trzymam kciuki, żeby był walkout, bo jak będzie walkout, to dokończcie w komentarzu sami, co będzie, jak będzie walkout. Jest walkout. Niemcy. S P. Gundogan. Kurde, kurde, kurde. Kurde. Chyba źle. Chyba jest źle. Ale może Wijnaldum. Nie wiem, jak ta tam hierarchia jest. Łomamusiu, łomamusiu. Dynia, dynia z sześćdziesiąt pitosu. Gundogan z czterdzieści. No jakbyśmy dołożyli Harry'ego Kane'a do tych nagród, to nie byłoby tak źle. Nie narzekam spe-, jakoś specjalnie, ale lecimy teraz na konto do Tomcia. Kolejna już wielka teleportacja w FIFA dwadzieścia, jesteśmy na koncie u Tomcia. I moi drodzy, dajcie chłopakom znać w komentarzu, że gratulujecie im tego bilansu, bo naprawdę Tomcio chyba też zrobił dwadzieścia dziewięć, jak dobrze pamiętam. E, zapomniałem zapytać, wymienne czy niewymienne. Tutaj Tomcio wybrał nagrody wymienne, więc wybieramy. Zobaczmy, jaka to w ogóle ranga. Ranga druga, ok, czyli te paczki powinny być nieco lepsze. Paczka Ultimate! O kurde, dobra, czyli paczkę za sto tysięcy mamy. Super.
E, no i e, zobaczmy, dziewięćdziesiąte drugie miejsce. dziewięćdziesiąte drugie miejsce, jak z Tomkiem gadałem w nocy, to niebezpiecznie spadał, niebezpiecznie spadał, e, ale ostatecznie utrzymał się w randze, utrzymał się w top sto. Utrzymał się w top sto, a my lecimy teraz, zacznijmy sobie od może od tej lewej strony i uwaga, Keylor Navas! osiemdziesiąt osiem oceny ogólnej, znakomity player pick number one. Zobaczmy, numer dwa i numer dwa jest Gundogan. Jest Gundogan. Dobrze, dobrze FIFA. Na ten moment jest naprawdę, jest naprawdę cudownie. I zobaczmy, number trzy jest Schmeichel i jest Wijnaldum! Tak jest. Jimmy Wijnaldum, osiemdziesiąt sześć oceny ogólnej. Nie, nawet się nie zastanawiałem, czy wziąć Wijnalduma, czy tam Dinie, czy, czy kogoś innego. Wijnaldum zdecydowanie i uwaga, ostatni może Robercik? No niestety. Jezus Maria, co za piki! Co za piki! Harry Kane! Harry Kane! dziewięćdziesiąt oceny ogólnej. On nie robi już takiego wrażenia na mnie, bo już go trafiliśmy w poprzednim, yy, poprzednim pack openingu. Ale jest cudownie, jest to naprawdę zwiastun potężnych, moi drodzy, paczek. Wow! Posłałem Tomkowi zdjęcie tych player picków i <laughs> mogę tylko powiedzieć, że użył słów, słów niecenzuralnych. Niecenzuralnych. Jaką on rangę wbił? W sensie jaki wynik? dwadzieścia dziewięć, okej, czyli jednak dwadzieścia dziewięć. Dobrze, dobrze kojarzyłem. dwadzieścia dziewięć zwycięstw. Pierożek też dwadzieścia dziewięć, tylko e, Tomcio miał e, troszkę, troszkę gorsze punkty. Dobra, moi drodzy, lecimy z paczkami za sto tysięcy. Zaczynamy od lewej strony, standardowo nic nie zmieniamy, bo w player pickach te paczki, e, te player picki od lewej strony szły naprawdę dobrze. Okej, mamy banery pewne i mamy walkout. Super. Francja. Bramkarz Hugo Lloris. Hugo Lloris osiemdziesiąt osiem oceny ogólnej. Świetnie, wyłowił tutaj swoją kartę Hugo Lloris. To jest konto chyba szczęśliwe. Jeszcze jest Skriniar. Naprawdę doskonała paczka, dwa walkouty w jednej paczce. To cieszy, to jest turbo, turbo, turbo dobre. W ogóle wczoraj Tomcio miał turbo pecha, bo ktoś mu wszedł na konto, yy, zdążył wszystkich zawodników sprzedać i w ostatnim momencie Tomcio wszedł yy, na konto. Tylko banery tutaj niestety. I w ostatnim momencie Tomcio wszedł na konto przez y, FIFA, a ktoś mu wszedł na web appa, jakiś gościu w ogóle ze Stanów Zjednoczonych, bo tam się zapisują te wszystkie y, logi. No i y, ostatecznie zrobił to na takiej zasadzie, że był na web appie, skontaktował się tam z kimś y, z E A, zmieni, pozmieniał wszystkie hasła i kurczę, masakra, gdyby, gdyby nie to, że jakimś cudem wszedł na konto w tym momencie, co ten gościu go hakował, no to by nie miał w tym momencie konta yy, i nie wiem, może tylko te nagrody by miał. Więc tutaj mamy Hugo Bellerina, koło dyszki kosztuje, paczka dużo, dużo gorsza, więc jak widać te paczki, yy, no podwójnych walkoutów póki co nie mieliśmy, żeby, żeby dwa razy z rzędu w paczce za sto tysięcy był walkout. Ale teraz jest paczka z Ultimate za sto dwadzieścia pięć tysięcy, więc łapeczki do góry, tak jak ja tutaj klikam ten przycisk X, to wy klikajcie łapeczkę do góry. Okej, coś tutaj jest i jest walkout, super.
Chłopie, uciekaj z moich oczu. Chłopie, uciekaj z moich oczu, bo... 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 Bo nie chcę cię na ciebie patrzeć. Ja pitole. Ja pitole. Dobrze, że miałem w głowie, że tam może być ten Bernardo Silva, że Portugalia walkout to nie jest gwarantowany Cristiano Ronaldo, ale chyba Cristiano Ronaldo jest przypisany do mojego konta i tam na moim koncie coś musimy w końcu trafić. Dobra, paczka Ultimate. Team of the Week. W tym momencie, a wy klikajcie również czerwony przycisk subskrypcji tam na dole wraz z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych grubych odcinków, bo widać, no jak widzicie, dużo się dzieje. Polsko, Polsko, Polska, Niemcy, zaś ten Gundogan, zaś Gundogan. Ja pitole, ale może, może Wijnaldum będzie w tej paczce. Jakby był Wijnaldum, dwa razy over osiemdziesiąt sześć, ale wątpię. Jezu Chryste, Panie Boże. Co tu się wydarzyło? To ja nie wiem. I wy chcecie mi powiedzieć, że gdyby nie Gundogan, to nawet byśmy nie mieli walkoutu? Patrzę i moi drodzy, nie wierzę. Patrzę i nie wierzę. Paczki naprawdę cudowne na tym koncie. Oprócz tej jednej, oprócz z jedenastoma informami. To tam musiało być coś lepszego. Musiało, po prostu musiało, ale nie było. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. No i widzimy się już jutro. Trzymajcie się. Siemano.